Ja zapraszam Was na kolejny unboxing na tym kanale. Dzisiaj otworzymy sobie telefon Xiaomi Mi A dwa Lite. Podczas otwierania może coś o nim opowiem. Ma on cztery gigabajty pamięci RAM. Pamięć wewnętrzna to jest sześćdziesiąt cztery gigabajty. System operacyjny to jest Android osiem jeden, bez nakładki M I U I, to jest czysty Android. Po prostu wyciągnę, pokażę Wam. Ładny, schludny telefonik. Ściągałem folikę w sklepie, żeby zobaczyć, czy nie jest pęknięta. No i teraz takie są efekty. Złaś. Dobra. Yy, maksymalna pojemność karty pamięci to dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Yy, coś o procesorze opowiem. Yy, procesor to Snapdragon sześćset dwadzieścia pięć. Częstotliwość procesora to, to dwa gigaherce. Ilość rdzeni osiem. Teraz przejdę do ekranu. Przekątna ekranu to pięć przecinek osiem cala. Jest to I P S. Aparat to dwanaście megapikseli. A y, ma dwa aparaty. Pierwszy to dwanaście megapikseli, drugi to pięć megapikseli. Mm, przedni aparat to pięć megapikseli. Dostajemy takie ładne silikonowe etui w zestawie. Fajne. Wersja Bluetooth to cztery kropka dwa. Mm. Pojemność baterii to cztery tysiące miliamperogodzin. Mog-, jeszcze mogę powiedzieć wagę, to jest sto siedemdziesiąt osiem gramów. I to chyba tyle z ważniejszych informacji. Dostajemy taką ładną tutaj bat-, y, ładowarkę. Przepraszam też za oświetlenie, ale nagrałem to w dziwnych warunkach, więc może być trochę inne oświetlenie. Dostajemy też kabelek, już go rozplątałem. Faj-, no, standard U S B, tutaj mikro U S B. Standard. Połóżmy. Ra-, z tym dostajemy też igiełkę, ja to tak nazywam. No i to tyle, tyle co się znajduje w, w opakowaniu, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku na tym kanale. Na razie!